Dawaj, osiemdziesiąt i dwieście. No przecież wejdzie.
Cześć wszystkim, witam Was razem z Michałem. E, jesteśmy w mieście Łódź, w Fit Fabrik Zatoka Sportu. E, będziemy robili sobie taki wspólny trening. Ja, że jestem kulturystą, Michał jest trójboistą. Nie mieliśmy okazji nigdy razem trenować, więc e, będzie to fajne doświadczenie, bo wymienimy się troszeczkę tutaj swoimi poglądami, ćwiczeniami i różnymi rzeczami. Ja ze swojej strony jeszcze mogę powiedzieć, że fajnie, że tu przyjechałem, bo e, zawsze chciałem zaciągnąć pewnej wiedzy od trójboistów, bo całą swoją wiedzę zdobywałem od kulturystów, dietetyków i tak dalej. Natomiast z trójboistą nigdy nie miałem e, okazji trenować, a na pewno w takich bojach jak przysiad, martwy ciąg, wyciskanie, coś da się poprawić mimo mojego doświadczenia, więc e, na to liczę. Michał?
A ja ze swojej strony mam nadzieję, że uda nam się pokazać, że ta kulturystyka i trójbój mają bardzo wiele wspólnego. E, a jak to wyjdzie, no to oglądajcie i zobaczcie. Można się zapytać, dlaczego właśnie robimy ściąganie drążka zamiast się podciągać. E, przede wszystkim dlatego, że e, większość osób będzie miała problem z poprawnym podciągnięciem się. Natomiast tutaj możemy dobrać taki ciężar, e, na jaki pozwala nam siła naszych łopatek, żeby je całkowicie wyizolować i zapracować nimi dokładnie tak, jak chcemy, a nie skompensować tego e, chociażby poprzez wyciągnięcie kapturów do góry, napięcie kapturów i podciągnięcie się siłą ramion, co jest bardzo często widoczne właśnie na siłowniach. Dobra, rozgrzeliśmy się z Krzysztofem już, e, więc jak już ładnie się spompowaliśmy, widać nas ładnie w kamerze, to idziemy coś podźwigać wreszcie e, i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, więc pomachaliśmy trochę, rozgrzewka dobra. E, teraz przychodzi pora, bo powiem Wam tak. Trenuję już dwadzieścia lat. E, wszystko mi dobrze zawsze szło, wszystkie ćwiczenia. Uważam, że wyniki siłowe też były niezłe, ale zawsze było jedno ćwiczenie, które mi, kurde, nigdy nie szło. Już nie mówiąc, że siłowo mi nie szło, nigdy nie czułem się w nim komfortowo, co bym nie robił, a jest to przysiad. Ten cholerny, nieszczęsny przysiad. E, I człowiek się uczy na całe życie, uczy się na swoich błędach, więc fajnie teraz sprawdzimy, bo może jest jakaś mały, mały szczegół, jakiś mały błąd podczas mojej techniki wy-, wykonywania mojego ćwiczenia, który teraz skorygujemy i może odmieni to moje życie. Wiadomo? Nigdy nie wiadomo. No.
Pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy u Krzysztofa, e, to jest brak bracingu. O bracingu więcej możecie się dowiedzieć na filmie, jeżeli S F D wreszcie udostępni nasz film o bracingu. Natomiast e, pierwsza rzecz, którą chcemy zobaczyć, to uaktywnić przeponę, żeby mogła nabierać powietrze. Bierz powietrze do brzucha i wydech. Jeszcze więcej. Tutaj nie ma problemu, nic nie jest posklejane, więc tylko nabrać dobrze powietrze do brzucha i teraz zaciskasz mięśnie dookoła i wciskasz żebra w dół. I w tej pozycji raz, razem z powietrzem e, podchodzisz pod sztangę i wydech.
Wywal taki ciążowy brzuch.
Czekaj.
O, zaciskasz i w górę. Po poprawnym bracingu nasuwa się jeszcze jeden element do poprawy. W samym dole delikatnie jeszcze e, blokują mięśnie pośladkowe. Trzeba je po prostu zmobilizować i myślę, że to już będzie wszystko, co Krzysztof potrzebuje, żeby wykonać poprawny przysiad high bar. Dobra. Zacisk i góra.
Po pierwsze to się nie bać uczyć. To, że ja na przykład mam jakieś tam doświadczenie, tytuły i tak dalej, nie obliguje mnie, żebym był mistrzem świata we wszystkim, więc tak jak ja przychodzę na przykład, w, w tym momencie jestem tutaj na trójboju u Michała, kurde, ja się zamykam, robię swoje, słucham, nie marudzę, nie pytam, robię robotę. Fajna rzecz, której się nauczyłem przed sekundką, niby szczegół, oddychanie z brzucha, oddychanie przez przeponę podczas tego ćwiczenia. E, no wiadomo, że tu, tu dopiero było sześćdziesiąt kilogramów, więc nie, nie możemy powiedzieć, że coś tam się wydarzyło, ale na pewno już poczułem się pewniej i bardziej komfortowo, więc nieraz mały taki szczegół potrafi zmienić w ogóle światopogląd, yy, nawet, nawet świato, świat, światopogląd. Więc jedziemy dalej, powiem wam, ja się dobrze bawię.
Dołożyliśmy kolejne dwadzieścia kilogramów ciężaru. Lecimy z kolejnymi seriami. Powiedziałem Krzyśkowi, że usiądzie dzisiaj więcej niż do tej pory w życiu kiedykolwiek zrobił. Mam nadzieję, że dotrzymam słowa i może zarażę go pasją do robienia ciężkich przysiadów. Mamy teraz całe sto kilogramów. Patrzcie i podziwiajcie. Dobra, wchodzimy sto dwadzieścia kilogramów, więc już jesteśmy blisko e, tych dawnych rekordów Krzyśka. Dorzuciliśmy pas, bo był ciekawy, jak się robi w pasie trójbojowym. I patrzymy. I łokcie. E, wchodzimy na sto sześćdziesiąt kilogramów. Krzysztof mówi, że wie, wieki temu robił taki ciężar, mówi, że go wszystko bolało. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Dobra, usztywnij całość. Ja jestem za tobą, jak coś. Zaciśnij i schodzimy. I łokcie do przodu. Zajebiście. Dobra.
No Krzysztof, chyba to nie jest ostatnie twoje słowo na dzisiaj. Dawaj, osiemdziesiąt i dwieście.
Dobra. Powiem, powiem tak. Wierzcie albo nie. Mamy tutaj sto osiemdziesiąt kilogramów. Szczerze, no może... Może raz w życiu to podnosiłem kiedyś, tak jak mówię, przed to w ogóle nie była do moja domena. Wszystko mnie bolało od pleców po kolana. Robiłem nogi na wszystkie inne sposoby, ale nie przysiad tylni. A dzisiaj tutaj może z rok czasu nie ćwiczyłem nóg praktycznie, jakieś tam wyprosty. I dzisiaj tu jestem i robię sto osiemdziesiąt kilogramów, znaczy może zrobię, zaraz zobaczymy. Jest, czuję się dobrze, nic mnie nie boli, komfort i jest frajda, powiem wam, że ja naprawdę się cieszę dzisiaj. Tak jak tu przyjechałem, to tak mówię, dobra, zrobię trening w kit, zrobimy nagrywki i, i tyle. Ale jest akcja, powiem wam, że jest, jest akcja.
No dlatego kocham robić to, co robię.
Nie no, jest akcja.
<laughs> Lekko w lewo, lekko w lewo, bez krzywo. O, jest git. Dobra. Stój. I dobrze powietrzem brzuch napnij. Powietrze w pas. I w górę. Dobra. Dobra. Tak. Nie można przyjechać do mnie na trening, żeby nie wstać chociaż dwieście kilo w przysiadzie. Dlatego mamy dwieście kilo. Mamy Krzysztofa, który nigdy tego jeszcze nie robił. Dobra, stoisz. Dobrze w powietrze w pas. To jest najważniejsza rzecz teraz. I robisz, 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 robisz i góra! Dawaj!
To jest antyreklama dla mnie, wierzcie lub nie. Tak jak mówię, ja te nogi nie robiłem, zaniedbywałem je. Rok temu może robiłem sobie trening nóg i to jeszcze w kit. Kurde, ja dzisiaj przyszedłem i pierwszy raz w życiu, w wieku trzydziestu czterech lat, zaraz mam urodziny, wziąłem dwieście kilogramów w przysiadzie. I to jeszcze tak w miarę dobrze, Michał mówi, że dało, dało radę. Więc ja jestem z-, mega zajarany, mega zadowolony. Nie tak to zupełnie miało wyglądać, ale kurde, mega, no powiem tak, no.
Czyli co, dwadzieścia tysięcy łapek w górę i szykujemy Krzysztofa na trzysta.
<laughs> Ja dziękuję jeszcze ze swojej strony, ale idziemy jeszcze na martwy ciąg, poczekajcie, to jeszcze nie, to jeszcze nie wszystko.
Zanim przystąpimy do martwego ciągu, zaktywuję Krzysztofowi pośladki. E, będzie to aktywacja o roboczej nazwie Walk of Shame. Wygląda tak, jak brzmi. Przekładamy gumę oporową przez pas, tak żeby mniej więcej równo zwisała. Czy nie mniej więcej, tylko musi równo zwisać. I wkładamy stopy w gumę. Daj rękę. Możesz sobie podtrzymywać pas, jakby ci wjeżdżał bardzo w te. Dobra. I teraz, e, żeby to miało sens, musimy przeprowadzić dwa rodzaje chodu. Pierwszy krok to jest taki, drugi krok to jest tak. dziesięć kroków takich, bardzo wysoko.
Dobra, zobaczmy wyjściowo, jak wygląda technika Krzysztofa i jeżeli będzie trzeba coś poprawić, to będziemy na bieżąco e, stosować pewne tam ustawienia. Zobaczmy, jak to wygląda bazowo. Tak jak Ci wygodnie na razie. Zrobię jeszcze raz. Dobra. Generalnie martwy ciąg wygląda bardzo fajnie. Natomiast po to aktywowaliśmy ten tyłek, że myślę, że możemy drobną modyfikację wprowadzić, czyli mianowicie staniemy troszeczkę węziej, otworzymy biodro, dobrze dopniemy je na starcie ee, i stestujemy dzisiaj właśnie to ustawienie, jak Krzysztof się wypowie, czy jest mu lepiej względem tego, co robił e, zazwyczaj. Kolanka na zewnątrz, porwać, o, wdech do brzucha i teraz rozszerzając kolana na zewnątrz, wbijasz, wbijasz nogi w ziemię i wpychasz biodro do przodu. Stopy wąsko, dokładnie. Kolana na zewnątrz pchasz, powietrze w brzuch, wdech, zacisk i idzie. Tak, jeszcze raz. Dobra, podejdziemy pod dwieście kilo. Nie będziemy dzisiaj się tutaj szarpać i żyłować z tej racji, że poszedł rekordzik dzisiaj na przysiadzie, więc nie ma sensu już nadwyrężać tutaj e, i układu nerwowego, i układu mięśniowego, który nie jest przyzwyczajony do dźwigania. Natomiast e, myślę, że te dwieście kilo już da jakiś pogląd Krzysztofowi na to, e, czy ta drobna zmiana, którą wprowadziliśmy, jest jakaś w jakikolwiek sposób przyszłościowa względem tego, co dźwigał, czy woli swój stary układ, który też był bardzo dobry. Także sobie stestujmy i zaraz wszystko sobie opowiemy. Dzisiaj miałem pierwszy raz przyjemność poćwiczyć z Krzysztofem. E, zaczęliśmy delikatnie od e, rozgrzewki naszego górnego grzbietu, co widzieliście. Spompowaliśmy lekko plecy, e, ale co mnie bardzo cieszy, Krzysztof nie jechał dzisiaj z nastawieniem na rekordy. Udało mi się go namówić na rekord w przysiadzie. Zresztą widzieliście na filmie. E, skorygowaliśmy delikatnie technikę martwego ciągu, która i tak była bardzo dobra, natomiast zawsze uważam, warto stestować delikatne inne ustawienia, bo może akurat się okaże, że będzie lepiej. Czy będzie lepiej, no to, to już czas pokaże. Chciałbym, żeby Krzysztof się wypowiedział, ale wydaje mi się, że kulturystyka i trójbój mają bardzo dużo wspólnego ze sobą, ponieważ używając wielostawowych ćwiczeń możemy rozbudować naprawdę pokaźnych rozmiarów muskulaturę. Zresztą w ten sposób ćwiczyli kulturyści w dawnych latach, kiedy nie było zbyt wielu alternatyw w postaci fajnie skomponowanych maszyn, jak obecnie, i trzeba było tę muskulaturę ćwiczyć właśnie na podstawowych ćwiczeniach.
Dodatkową zaletą takich ćwiczeń jest to, że budujemy ciało, które nie tylko będzie dobrze wyglądać, ale będzie silne i funkcjonalne, nawet właśnie w życiu codziennym, kiedy musimy coś ciężkiego przestawić, przenieść, prawda? Trójboiści mogą bardzo dużo czerpać właśnie z treningu kulturystycznego, ponieważ kiedy celujemy w nasze słabe ogniwa i chcemy te drobne mięśnie, które psują nam którąś fazę ruchu, e, poprawić, właśnie warto jest korzystać z izolacji, z ćwiczeń, które właśnie mają, mm, mają na, są nacelowane właśnie w ten konkretny, drobny mięsień, który chcemy poprawić i przecież nie napierdalamy wtedy ciężarów, tylko właśnie skupiamy się na dobrym czuciu mięśniowym, na hipertroficznych zakresach powtórzeń, e, więc jakby nie patrzeć, jest to jak najbardziej stuprocentowa kulturystyka i teraz takie zrobienie takiego miszmaszu, obecnie, obecnie wiele osób nazywa to power buildingiem, ale tak naprawdę dobry trening trójbojowy przeplata w sobie elementy kulturystyczne i uważam, że Krzysztof się ze mną zgodzi, że dobry trening kulturystyczny powinien też mieć okresy budowania siły na wielostawowych ćwiczeniach.
Tak, re, reasumując to ode mnie to tak. Na pewno podstawą osoby trenującej rekreacyjnie powinny być ćwiczenia siłowe bazowe, takie jak martwe ciągi, przysiady, wyciskania, które dzisiaj akurat nie zrobiliśmy i tak dalej. Do tego powinny być dorzucone ćwiczenia izolowane na bicepsy, tyły barków, przedramiona, łydki i tak dalej, i tak dalej, żeby kompleksowy jakby rozwój osiągnąć. Więc tutaj wszystko, co Michał powiedział, to jest strzałem w dziesiątkę i prawda w stu procentach. Ja jeszcze muszę od siebie dodać tutaj, <laughs> że naprawdę, powiem Wam szczerze, wierzcie albo nie, bawiłem się dzisiaj na treningu tak dobrze, jak nie pamiętam kiedy. Jechałem tu z nastawieniem, zrobimy trening, dobra, pogadamy i tak dalej. Namówił Michał na te przysiady, których ja nie chciałem robić, nie robiłem ich, nienawidziłem ich wręcz. Mały szczegół, którego się dzisiaj nauczyłem i to jest po prostu rzecz bezcenna, mianowicie to oddychanie z brzucha, z przepony, które daje Ci e, ustabilizowanie całej sylwetki. I dzięki temu wykonałem przysiad poprawnie dwieście kilogramów bez żadnego bólu. Było ciężko jak cholera, nie powiem, ale bez żadnego bólu, więc to dla mnie to jest naprawdę mega, mega wynik. Jestem zajarany, czuję się odrdzewiony wręcz, bo już, no odrdzewiony, bo już, kurde, już naprawdę było fajnie, już mi się chce na przykład iść teraz na siłownię, nie wiem, jutro czy pojutrze i zrobić to samo, więc naprawdę super sprawa. Więc tak, dwie rzeczy. Na pewno jeżeli jesteście już znudzeni treningami, nie wiecie co zrobić, albo już uważacie, że wszystko wiecie, to na pewno warto czasem do, do trenera jakiegoś się udać, bo tak jak ja takiego treningu, jak miał to na kartce, tak jak wy sobie to ściągacie z for internetowych, to nic bym tu nie zrobił, nic bym, tego, nic bym tu nie zrobił, to w ogóle byłoby źle. Natomiast pod okiem Michała, który po pierwsze mnie zmotywował, po drugie pokazał mi kilka takich sztuczek, których ja osobiście nie znałem. Nie są to jakieś odkrycia Ameryki, ale których ja nie znałem. Całość skumulowała się i naprawdę bawiłem się świetnie, wychodzę stąd zadowolony, nic mi nie jest, pobiłem swój rekord w przysiadzie. Wiem, że dla Was to jest marny rekord, ale dla mnie to jest coś, grunt, żebym ja się cieszył. Więc podsumowanie jest takie, że subskrybujemy, lajkujemy, komentujemy, korzystamy z opieki dobrych trenerów, kształcimy się, bawimy się, wszystko z głową, zdrowo, na sportowo. Pozdrawiamy Was z miasta Łódź, Krzysiek i Michał.
I śledźcie też nasze fanpage, bo tam różne rzeczy też umieszczamy i warto zaglądać.